Droga Panno, to jest karta, którą wylosowałam dla Ciebie na dzisiejszą pełnię. Pełnia zaczyna się za około pół godziny, kiedy to nagrywam, ale ta energia pełni działa na nas zarówno na kilka dni przed, jak nawet do kilku dni po pełni. No i ze zdumieniem widzę, że w karcie siły najprawdopodobniej ta pełnia jakoś szczególnie Ciebie nie dotyka, bo w karcie siły czujemy, że nie musimy walczyć, że jesteśmy silni naszą wewnętrzną siłą. Widzimy tutaj bosą kobietę, której jedynym orężem jest wianek na głowie i wieniec w dłoniach, a koło niej pląsa taki chyba lekko już poirytowany, ryczący bezsilnie lew. Ale ta kobieta ma spokojne spojrzenie, spokojną mowę ciała. Ona się tego lwa nie boi. Więc drogie panny, obyśmy wszyscy się tak czuli jak ty, bo jeśli ta karta z tobą, energia tej karty rezonuje, to bardzo fajnie, bo dobrze jest znać swoją wartość i nie musieć posuwać się do jakichś siłowych rozwiązań, jeśli mamy jakieś problemy do rozwiązania czy jakieś trudne sytuacje z ludźmi. Życzę Ci, droga Panno, bardzo udanej pełni i nie tylko.